Dzień dobry. Dzisiejszy film jest, jak widzicie, trochę inny, bo robimy go w studiu Damiana. Inne studio dopiero powstaje i to będzie fajna komnata taka specjalna do i magazyn, i wszystko tam będzie. A dzisiaj robimy film taki trochę proekologiczny, niestety, bo ekoterroryści atakują, zabronią nam jeździć autami już niedługo, pozabierają to wszystko w jasną cholerę i będziemy offroad mieć na YouTubie tylko. Ale do, zanim do tego dojdzie, to pokażę Wam kilka rzeczy, które mamy od naszych nieocenionych partnerów, przyjaciół, a także które trafiłem na, gdzieś je kupiłem na, w internecie i są na tyle ciekawe, że warto je pokazać jako gadżet, powiedzmy. Więc tak, nie zaczyna się od więc tak, no ale po kolei. Wszystko, co, co dziś przywiozłem, to się mieści oczywiście w skrzynce marki Kubrick i to jest polska firma, bo my wspieramy polskie firmy przede wszystkim. I to jest jedna z kilkudziesięciu wersji skrzynek Kubrick, bo ja ciągle mam nadzieję, że wytworzę w końcu do swojego auta zabudowę z tych skrzynek, które między sobą można łączyć w różne konfiguracje i będę miał wreszcie porządek w aucie, bo wszyscy wiedzą, że ja lubię porządek, ale w aucie mam zawsze burdel taki, że już ledwo się tam daje ulokować. A teraz powstała nowa seria skrzynek Kubrick, których nie mam i one się odróżniają tym, że są czerwone z czarnymi dodatkami, tak jak tu widzicie, są czarne z czerwonym, a tam są odwrotnie i to czerwone tworzywo jest dużo, ale to naprawdę dużo bardziej odporne na uderzenia, na... można z tym robić cuda. Te też są odporne, ale tamte to jest mistrzostwo świata. Co dalej? Kiedyś pokazywałem Wam narzędzia z naszej krośnieńskiej firmy Celfast. To są narzędzia ogrodnicze, no ale umówmy się, przydają się w różnych warunkach.
I mamy dzisiaj do pokazania Wam dwie nowości. Pierwsze narzędzie z nowości Celfastu, które nam się może przydać, bo oni cały czas coś wymyślają, ale nie będziemy Wam pokazywać grabek do liści i takich rzeczy, tylko to, co nam w podróży na campingu się może przydać. A taki nóż chowany w plastikowy taki, taką pochwę, przypinaną do paska takim klipsem, leciutki, ostry, ostrze długie na dziesięć centymetrów, idealnie leży w dłoni. Tu można sobie jakiś sznureczek przeciągnąć, żeby łatwiej było go, że tak powiem, używać. No i do tego jeszcze nie tonie w wodzie, co jest dodatkową zaletą, czyli taki nóż w wodzie. Drugie narzędzie z nowości Celfastu to jest piłka. Kiedyś pokazywaliśmy Wam piłkę o identycznym ostrzu, brzeszczocie właściwie, bo w piłce to się nazywa brzeszczot, jakby ktoś nie wiedział. Ale tam było to wszystko odsłonięte na stałe. Tu, jak widzicie, jest składane, przez to zajmuje mniej miejsca. Można bezpiecznie chwycić, nie, nie za zęby piłki, tylko tak. I do tego jest to piłka rozkładana. I można teraz z tego zrobić rękojeść i ciąć w ten sposób albo pod kątem. Myślę, że sprytna bardzo sprawa, przydatna. Teraz y, ważna informacja dla wszystkich, którym podobają się na przykład takie ładne ciuchy marki Durabo, naszego partnera, bo dzięki wpisaniu w zamówieniu na stronie internetowej e, ciuchów, takie jak się Wam spodobają, bo są przeróżne, damskie, męskie, koszule, kurtki, spodnie. Wpisując hasło kod rabatowy cztery razy cztery flat earth, od razu macie dziesięć procent zniżki. A dziesięć procent zniżki przy na przykład spodniach to jest pięćdziesiąt złotych. Jak mówi mój kolega, mieć pięćdziesiąt złotych, a nie mieć, to jest sto różnicy. Więc myślę, że warto. Zamiast latać po sklepach, wszystko sobie dobierzecie rozmiar, a ciuchy bardzo, bardzo polecamy, bo są na przykład ta bluza ciepła, praktyczna, funkcjonalna. Co, co tu chcieć więcej? Już o spodniach nie wspomnę. Dalej mamy rzeczy marki Osram, naszego dobrego wujka firmy Osram, która to nam podesłała nowości. I pierwsza nowość to jest tak, taka lampa tak zwana inspekcyjna albo warsztatowa i zaraz Wam pokażemy, jak działa, jak wygląda. Lampa, jak widzicie, wygląda tak. I jest to sprzęt oczywiście nie, nie zasilany bateriami, tylko ładuje się to, to przez U S B. O, tu macie ładowarka. Ekologicznie, bo baterie są niepotrzebne. Świeci to, powiem Wam, o tak. Czyli całkiem przyzwoicie. Ale ma też latarkę tu na górze, taką normalną. Przyda się przy naprawach i w garażu, i w terenie. Można używać też na, po prostu na obozowisku. Można powiesić. Można tu na takim przegubie ustawiać odpowiednio, a, a że wyposażona jest w magnes, ale o, tak się będzie trzymać, jak widzicie. Super fajna rzecz. Oczywiście wodoodporna, troszkę jakby podgumowana, gdzieniegdzie z ręki się nie wyśliźnie. Bardzo fajna sprawa. Następna lampa z Osramu to jest taka mała, oczywiście też ładowana przez U S B, no bo po co baterie targać ze sobą, zawsze się skończą, kiedy nie trzeba. To można ładować przez U S B. I to jest taka sprytna czołówka. O, z tyłu ma trzy czerwone lampki, także można i na rowerze używać. I, i normalnie jak każdą inną czołówkę Do napraw, do, do marszu. Poza tym ma regulację, o, i, i pulsacyjne światło, i regulację y, natężenia światła. Leciutka, no super fajna latarka. To jest następny produkt, który mamy od firmy Osram Automoto Polska i to są tak zwane retrofity. Niektórzy z Was pewnie wiedzą, niektórzy nie, co to jest takiego, ale to są LEDowe żarówki przeznaczone do samochodów, które były wyprodukowane dawno i nie miały odpowiednich, no do nich nie można było dobrać LEDowych żarówek, bo mają albo H cztery, albo H siedem, a tam jest inne mocowanie i tak dalej. Dla u-, żeby było ciekawiej, to te żarówki jeszcze w Polsce są nielegalne. Ale żeby jeszcze było ciekawiej, to według y, Osramu czy Philipsa w Polsce sprzedaje się miesięcznie pięćdziesiąt tysięcy kompletów takich żarówek. A oczywiście to nie są tanie rzeczy, jak mówił pan Kiepski, bo taki komplet kosztuje około trzysta złotych, ale ma pięć lat gwarancji z kolei. W Polsce nie ma homologacji. Chociaż myślę, że będzie miało, tylko u nas niestety to trwa, bo zanim ustalą, kto ma wziąć łapówkę, ile i tak dalej, to to trwa. I czy w ogóle brać? Nikogo nie podejrzewam, no ale żyję w Polsce już wystarczająco długo, <laughs> żeby wiedzieć takie rzeczy. Dlatego dzisiaj nie pokazujemy Wam na przykład nowych lamp W S M-u, bo biurokratyczny młyn mieli wnioski o homologację tych nowych lamp i oni nam je pokazali, ale dostaniemy je do ręki, jak już będą miały wydrukowane wszystkie papiery, numery na szkłach i tak dalej, że to można z tym jeździć. Są kraje w Europie, w których są dozwolone takie żarówki, czyli Niemcy, Austria, Osta-, Czechy, ostatnio Chorwacja i Włochy na pewno, bo to jest produkowane we Włoszech.
No bo one po prostu są dobre. Można kupić tego typu żarówki robione przez chińskie dzieci nóżkami, ale one nie mają homologacji i nigdy nie będą miały, bo wypalają ludziom oczy, jak jadą z przeciwka. A te mają homologację, bo świecą dużo lepiej niż normalne. Co każdy wie, kto jeździł autem z normalnymi żarówkami, a autem z, z L E D-ami. A są bezpieczne. O, na, na czym tu zresztą są odpowiednie obrazki. I zobaczmy, jak to wygląda. Taka, taki zestaw. Także jak macie możliwość, to, to kupujcie, no bo nie musicie ich od razu montować. A to jest, myślę, kwestia już tygodni, kiedy one będą miały homologację. I będzie można legalnie nimi świecić. No, jest to ustrojstwo dość, no, wygląda to tak i ma możliwość adaptacji do, do lamp starego typu. I ja sobie chyba założę. No trudno, najwyżej mi zabiorą dowód rejestracyjny, chociaż kiedyś próbowali też za, za L E D bara Osramu, ale pokazałem panu homologację i odpuścił. No to, to jest dosyć ciężkie, muszę wam powiedzieć. Tu jest dioda L E D. LEDowe żarówki są o tyle lepsze, że taka, takie coś nagrzewa się do temperatury sto stopni, a normalna żarówka, taka normalna całkiem, H cztery czy H siedem, nagrzewa się do pięciuset stopni. No to sobie wyobraźcie, jak co się stanie, jak się wjedzie z taką żarówką do wody głębokiej. No to pęknie od razu, nie? A ta jeszcze powinna wytrzymać. Po-, polecamy, chociaż w tej chwili montowanie jest na własne ryzyko. No i, i normalne żarówki Osramu, takie jak znamy, kosztuje komplet Około siedemdziesiąt złotych w sklepie, a te kosztują około trzysta. Wszystkie, to wszystkie rzeczy, które Wam dzisiaj pokazujemy Osramu, jak i inne, możecie kupić na Allegro w ich oficjalnym sklepie internetowym. Trzeba wpisać po prostu produkty Osram i już, i już traficie. I wybierzecie, czy chcecie żarówki, czy L E D bara, czy na przykład latarkę. Albo, albo inne rzeczy elektryczne przydatne. Na przykład w zimie do odpalania auta, to już, już znacie, bo wam pokażę.
Właśnie zmieniliśmy, jak widzicie, lokal i teraz pokażę Wam najnowsze gadżety, które dostaliśmy od firmy Auto, od firmy Osram Automoto Polska. I dlatego robimy to w samochodzie, bo to są takie rzeczy, które w każdym samochodzie, nie tylko terenowym, wyprawowym, ale też w autobusie, kamperze, czymkolwiek, warto mieć. I pokażemy Wam najpierw latarki. Zwykłe latarki na baterie, nieładowane przez U S B akumulatorki, tylko latarki. Taka latarka oczywiście jest zapakowana bardzo ładnie i niedostępnie, bo żeby to otworzyć, to trzeba mieć nożyce, nożyce do blachy albo gumówkę, albo coś takiego. No to jest jakiś chory pomysł, ale, ale spełnia zadanie, bo jest zabezpieczone. Tak wygląda. Teraz Wam pokażę, jak taka latarka wygląda już wyjęta z opakowania i ona jest w takim uchwycie. Może być w takim uchwycie, który ma tutaj tak dwustronną taśmę z rzepem bardzo mocnym, o, przez co można w dowolnym miejscu w aucie przykleić tą taśmę i, i cały ten uchwyt mieć, o, na przykład tu na rzepie. Ale jest też pomysł, no i oczywiście wkłada się to tu. O. Łatwo włożyć i, i łatwo wyjąć. Bardzo szybko i bez szukania.
No i ma jeszcze takie mocowanie. Ja mam podobnie, znaczy tak samo umieszczone to w samochodzie, że ten uchwyt ma, jak widzicie tutaj, takie dwa szpikulce. O. I to się wbija pod, pod sufitkę, a drugi się wypycha te, tymi otworami i, i to jest tak jak u mnie. Trzyma się, a jeszcze dla pewności można odkleić tą taśmę i, i do podsufitki też się rzep powinien czepić. O. I latarkę, która jest bardzo dobra w jakichś nagłych wypadkach, żeby szybko ją wyjąć, zapalić i ona no, zupełnie przyzwoicie świeci, jak na zasilaną dwoma bateriami A A, czyli paluszkami. No i LEDowe źródło światła. I to nie jest wszystko. Jeszcze można ją wykorzystywać jako lampę ostrzegawczą, ale nie w środku w samochodzie, tylko na zewnątrz, bo ona tu na obwodzie ma magnes. Co Wam zaraz pokażemy, jak, jak się to mocuje do, do auta. Ma też rzeczy przydatne w, w odpukać w, wypa- w wypadku wypadku. Tutaj ma ostrza do przecinania pasów bezpieczeństwa. Tu w tych takich szczelinach są ostre. No i bierze się, o, na tym pokażę, pas i tu go wkłada i ciągnie i wtedy można się uwolnić z zapiętych pasów bezpieczeństwa. Tu ma dwa takie szpikulce, nazwijmy to. I to służy do rozbijania szyby, jakby komuś wpadło do głowy upiec w samochodzie w czasie lata dziecko albo psa, to żeby rozbić szybę, mamy narzędzie w każdej chwili pod ręką. Tym się oczywiście nie wali w szybę tak o. Znaczy może i by się rozbiło, ale to jest wiadomość taka Że żeby zniszczyć szybę, to trzeba taki szpikulec w rogu szyby, najlepiej na dole, docisnąć i mocno pchać. I wtedy szyba tu ma najsłabsze miejsca w rogach i wtedy ona się rozbije w drobny mak, nikogo tam nie kalecząc specjalnie. Więc jeżeli zobaczycie w lecie na parkingu prawie upieczone dziecko, psa czy, czy kogokolwiek, no to macie taką latarkę i nie zawahajcie się jej użyć. Bardzo łatwo, zaraz Wam pokażemy, jak to świeci. Druga rzecz to jest lampa ostrzegawcza, która, o tak wygląda pudełko, że jak będziecie szukać na Allegro w sklepie firmowym firmy Osram Auto Moto Polska, to tak wygląda. Łatwo znajdziecie. Lampa ostrzegawcza. Też jest na baterię, nie akumulatorowa. Tu ma pstryczek, elektryczek. O i daje takie światło pulsujące. Zaraz zobaczymy. Wystawimy na zewnątrz, bo oczywiście tu ma magnes. Tu nie ma do czego przyczepić. Przyczepimy do karoserii i, i Wam pokażemy, jak to da, działa. Tak na dzisiaj koniec tych wszystkich nowych gadżetów. Zachęcamy do kupna, bo pokazujemy, myślę, dobre rzeczy albo ciekawe, tak jak ta dmuchana lampa. Żaden wydatek, a warto mieć awaryjnie. I pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, dać lajka, komentarz, bo to pomoże w rozwijaniu naszej działalności, nazwijmy to. Dziękuję, do widzenia.